Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Corle i zapraszam do przeglądowego odcinka z drugiej odsłony gry Patapon. A tak naprawdę to do zremasterowanej wersji na konsolę PS4, która ma swą premierę dziś, czyli 30 stycznia. Blisko 10 lat przyszło nam czekać na ten tytuł w takiej odświeżonej odsłonie, ale myślę, że warto było. Szczególnie ucieszą się dawni posiadacze konsoli PSP, bo przypuszczam, że 90% z nich to na swych przenośnych urządzeniach na pewno miało ten tytuł. Jak widać, podobnie jak w odświeżonej wersji Pataponów, główne zmiany to podbicie rozdzielczości, czy to interfejsu, czy samego świata gry. No, z filmów starano się wyciągnąć maksymalnie to, co się dało i wyglądają, myślę, że całkiem sympatycznie. Tym bardziej, że to nie one tu są najważniejsze w samej rozgrywce, a to, co się dzieje w tym świecie. Zresztą może pokażę, przejdźmy do niego. Niestety gra wraz z remasterem nie dorobiła się polskiej wersji, nadal mamy te 5 podstawowych języków, jakie były dostępne w podstawce. No to trochę pokazuje, jak przez te lata zmieniło się podejście Sony do naszego rynku, gdzie no teraz już nie do pomyślenia, żeby jakiś tytuł ekskluzywny nie posiadał nawet dubbingu, a co dopiero napisów, no ale tutaj było trochę inaczej. No dobrze, to co byśmy mieli tu podpisać? Obiecujemy, że będziemy prowadzić nasze patapony na koniec świata, choćby śmierć nam w oczy zajrzała i inne problemy, to nie poddamy się, czując beat, będziemy podążać za rytmem. No i w tym miejscu podpisujemy obietnicę, że będziemy trzymać nasz bębenek i wybijać rytm, aby być liderem pataponów. Niech też się i tak stanie. O, co ciekawe, możemy przetransferować dane. Tylko czy ja mam jeszcze dane z pierwszej części? Chyba mam. 2017, wtedy graliśmy, tak, to była premiera remastera, więc zobaczmy. Och.
Błagamy cię. Okaż nam łaskę, wielki lordzie Pataponów, tak? Wybij nam rytm, no bo właśnie na tym ta gra się skupia. Bardzo mocne nastawienie na rytm, co myślę, że ma nie tylko takie walory fajne, rozrywkowe, ale też jak ktoś potrzebowałby poćwiczyć trochę z rytmiką, no to bardzo dobry kierunek. Tylko właśnie w stosunku do pierwszej wersji, bo ja wiem, że zaraz będzie mi się ciężko mówiło, jak będziemy bić bębenek. W stosunku do pierwszej wersji, gdzie wspominaliście, że to okienko czasowe jest trochę zbyt małe, ponieważ ono było dostosowane do PSP, a tutaj mamy opóźnienie pada, jeszcze lag wyświetlacza, no to grało się dość ciężko. Mam wrażenie, że zostało to poprawione do tej wersji, chociaż no nie testowałem samej rozgrywki na telewizorze z dużym input lagiem, ale na monitorze jest to ok. Zresztą zaraz zobaczymy, ile lamp to będzie. To co, wybijam rytm?
Bum, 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 bum.
To jest to! Te cztery uderzenia. To one właśnie wybijają rytm, który nadaje kroku naszym tutaj małym przyjaciołom.
Bum, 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 bum.
Słyszę rytm. Powraca energia. Czyżby to nasz pan? Wierzę, że przyszedłeś po nas. Broń i pomóż nam. Weź bębenek. No właśnie, i wybij rytm, bo to z każdym kolejnym ruchem, jaki poznajemy w tej grze, będzie coraz trudniejsze do opanowania. Tak? Na przykład chodzenie to są 4 razy kwadraty i kółko, później atak to chodzą 2 kółka, kwadrat, kółko, obrona 2 trójkąty, kwadrat, kółko i tak dalej, i tak dalej, bo tych ruchów później kombinacji jest naprawdę sporo, więc to nie tylko rytmika się tu rozwija, ale również takie multitasking, tak to ładnie, wielozadaniowość. O, tego słowa mi brakowało. Oczywiście w trakcie gry zawsze możemy sobie podejrzeć kroki, które odkryliśmy, przetestować, no bo jak nikt nie patrzy i nie nagrywa się tego, to nie trzeba podtrzymywać cały czas tego fiverka. A czym jest fiver? Utrzymanie dobrej, długiej pasy w poprawnym wybijaniu rytmu.
No i teraz warto byłoby to podtrzymać, ale aby to się udało, musiałbym przestać gadać, ponieważ no, niestety to zaburza rytm. I to jest też największy problem, bo bardzo chętnie zrobiłbym serię z Pataponów, ale znów pogodzić te klikanie z mówieniem i jeszcze dorzucić kombinację 4 przycisków, no to by było nie lada wyzwanie. No i mamy to. Przyznam, że bardzo przyjemne początki i gdzieś tam próbowałem czasem wydłużyć to naduszenie przycisku i mam wrażenie, że rzeczywiście nie jest to tak agresywne, jak miało miejsce podczas pierwszego remastera, ale zobaczymy, to też pierwsza komenda, która wcale nie musiała być aż tak trudna. Oczywiście po każdej misji wracamy do wioski, która, no, jak widać, dopiero na dobrą sprawę powstaje, bo wylądowaliśmy tu i znaleźliśmy jedynie ruiny Patapolis. No, nasza kochana księżniczka trochę nas tu oprowadzi, chociaż myślę, no, w zamian za ratunek, no to właśnie, chociaż tyle, co nas oprowadzić. Ale myślę, że my przeskoczymy nieco dalej, jak nam wioska się już trochę rozwinie, ponieważ teraz przed nami misja, aby zebrać zasoby, przynieść trochę mięsa, trochę arsenału, a także innych rzeczy, które pozwolą nam zebrać drużynę, uzbroić ją i stworzyć te ścieżki dużo, dużo ciekawszymi, czy tak samo nowe papaja, tak, papa. Tak, obelisk nas prowadzi, ale do niego wrócimy. Musimy zebrać tu materiały, patapony i wszystko to, aby móc wyruszyć na podróż na koniec świata. Więc przeskoczmy szybko kilka przepraw i zobaczmy się już tam, gdzie dzieje się patapońska magia.
Oczywiście sam Fever to nie tylko fajna muzyczka w tle, ale również wzmocnienie naszego ataku czy przyspieszenie kroku. Z tego, co zdążyłem się zorientować, takim dość pomocnym aspektem, myślę, że chyba przed chwilą mieliśmy nawet do czynienia z nim, pomocnym aspektem w całej podróży jest to, że możemy się raz w rytmie lekko pomylić. W sensie nie tyle pomylić przyciski, co gdzieś nie wbić się w ten rytm wybijany przez naszego tutaj bębniarza. Chociaż to my jesteśmy tym bębniarzem, ale nadanym tu przez nasze patapony. Przez co mamy jeszcze szansę się poprawić. Wydaje mi się, że w pierwszej części tego nie było, ale ta też jest do podejrzenia na kanale. No dobrze, i wioska dużo bardziej wesoła, bo mamy i jedzenie, i dzidy, i znów naszą księżniczkę, która weźmie nas na bok, tak? No, zawsze dziwnie się czuję, jak ona tak, dobra, dobra, niech oni się tu bawią, ale chodź ze mną tutaj na chwilę, na stronę. Znaleźliśmy coś, Dongara, ruiny Dongary, które mogą nam się przydać. Ale jak rozumiem, jeszcze nie na ten moment. Pamiętamy, że tutaj coś zakopywaliśmy i to nam dawało kolejne bonusy. Look, look.
No, to jest ważne w naszej podróży. Myślę też, że jest ważne, ale wszystko przed nami, wszystko przed nami. Jeszcze tutaj wrócimy. To możemy za to podejrzeć wszelkie rzeczy, jakie zdobyliśmy. Nowy rytm, czaka, czaka, patapon, czyli to jest to, co wspomniałem, tam gdzieś defensywa nam dochodzi. No tych rytmów będzie całkiem sporo i coraz więcej, ale znowu samo to, że gra nas tak stopniowo wprowadza w kolejne, no też to nie przytłacza tak nagle, jakbyśmy dostali już na start 4 i odnajdź się w tym. Dobrze, tutaj jeszcze co istotne chciałem pokazać. Po wykonaniu misji możemy zawsze jeszcze wrócić do pewnego zadania, tak żeby zdobyć więcej jedzenia, czy po prostu poćwiczyć. To jedzenie też się przekłada później, chyba zakup pataponów, coś takiego tam miało miejsce. Wydaje mi się, że jeszcze na ten moment jeszcze tego nie możemy zrobić. W tej chwili co najwyżej można pobawić się w dozbrojenie naszych tutaj bohaterów, na przykład w lepszą dzidę, kapelutek i tu nic nie mamy więcej. Ale możemy ruszać i to względnie spotkamy się gdzieś w tym świecie razem, jak już tylko wybiją nam nowe rytmy. A teraz czas odpocząć, spotkamy się jutro. No i wraz z nowym rytmem czakalaka słyszymy, jak najbardziej słyszymy lament, tak, czyli jak rozumiem defensywa, nasz sposób na obronę przed potężniejszym przeciwnikiem. Przejdźmy się kawałek w takim razie, tylko właśnie, wbicie w rytm, jak człowiek tak rozgadany. Jeszcze kamera jak? A, możemy podejrzeć, co się wydarzy niebawem. Czaka, czaka, ale czaka, czaka już ma sens teraz?
No przyznam, że <laughs> chyba najbardziej co mnie boli po tej misji to kark, ponieważ do wybijania rytmu dobrze jest jeszcze ruszać ciałem. Można to potraktować też jako rozgrywkę treningową, ale no przyznam, że na tym normalnym jest co tutaj robić. I jeszcze mamy jajo Donga, które przed chwilą dosłownie chcieliśmy zakopać. Na stronę, chodź, tak, ja wiem, jesteśmy great. Wybraniec? <laughs> Nie rozśmieszaj mnie. Kolego. No właśnie, my znamy stare legendy. I o tym kimś ze śmiesznie wyglądającą maską. Śmiesznie wyglądający. <laughs> Tak. Wielki Corle. Musimy mu nadać nazwę. Bohater. Jak rozumiem, nie wiem, czy też te cztery znaki wynikają z ograniczenia gry, czy z teoretycznego ograniczenia naszych pataponów, to takie nawiązanie do czterech symboli, które wykorzystujemy, aby przeszły dalej, tak? No niech będzie bohaterem. Okej? Okej. Z całkiem niezłą nazwą. I'm loving it! <laughs> Powitajmy bohatera. Ale czemu już nie... No właśnie. Corle. No chodź tu, dzielny herosie, bo my coś z tymi jajkami musimy zrobić. O właśnie, kolejna jeszcze jakaś kapliczka. I tylko my, a także nasz bohater może tam wejść. O ile masz magiczne jajka, tak? Do interakcji z innymi bohaterami. Okej. Czyli zobaczmy, chcemy wsadzić magiczne jajko. O proszę, czyli Lutecji, Kabon. A ci mają więcej liter w imieniu. Oszukują nas. Okej, ruszyliśmy do magicznego świata. Trochę czuję się jak w tym. A, to jest na czas. Trochę czuję się jak Dragon Ballu.
No przyznam, że była nie lada zabawa i to jeszcze jaka walka z czasem, a popełniłem naprawdę niewiele błędów, chociaż przypuszczam, że zamiast tylko defensywy warto by było korzystać również z ataku, ale liczy się efekt. Jajo na miejscu. <laughs> Everyone, finiszujemy do końca. Przecież tutaj to już w ogóle można się pogubić w tym rytmie. <laughs> No. Okej, ostatni raz. Chociaż to nam wyszło i z tych wszystkich pomów wyszedł kom. Kom to mi, kolego, bo nie wiem, co z tobą jest nie tak. No, wybijając się z tego rytmu, to nie jest tak łatwo wszystko tam zahaczyć, tak powinno być. <laughs> O, mamy skrzynię skarbów. 81? No to pewnie, że otworzymy największą skrzynię skarbów. Titanium. Panie, a coś ciekawego. Kurczę, można było wziąć taką. Dobra, co w małych jest? Kamień i kamień. To jednak te titanium chyba było lepsze. Wracamy do Patapolis. Understood, understood. Kachings. Jak widać, zjedli biednego kolegę, ale nasz zespół trochę się tutaj powiększył. O, a nie, myślę, że nasz komp też się tu zjawił. Zobaczmy tak, w co moglibyśmy go wyposażyć?
Wow, jak ładne, ładne. To tak samo tę ekipę. Można oczywiście albo im ręcznie przypisać różne przedmioty, jakie mieliby dzierżyć w swoich łapkach, albo rozkazać grze, żeby zrobiła to za nas, tak aby to działało tak powinno. No dobra, to chyba wszystko, co moglibyśmy zrobić. To co? Zobaczymy jeszcze, jak ten świat wygląda, bo chciałbym pokazać jedną ciekawostkę, chociaż nie wiem, czy akurat na nią trafimy. A mianowicie, że na przykład możemy spotkać się tu z deszczem, bądź burzą, czy innymi warunkami atmosferycznymi, które mają wpływ na to, co dzieje się z naszymi pataponami, bo jak przywali piorun, to może to być bolesne doświadczenie. Ktoś nam się chyba przekręcił tutaj. Przyznam, bo odpaliłem tę planszę kilka razy, chciałem zobaczyć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o utratę naszego życia. I jaki miałbym zarzut, że jest to dość losowe. Można przejść tę misję, korzystając z tych samych ruchów, praktycznie z zielonym życiem w całości, a można też tak jak tu, a można robić to samo i czasem nie przeżyć. Ale najważniejsze, że mają co jeść i nie ma jakiegoś większego problemu, żeby powtórzyć dane zadanie. Tym bardziej, że tak widać, te mapy są dość szybkie, na kilka minut. No tak było też tworzone z myślą o PSP, żeby sobie w wolnych chwilach odpalić gdzieś w autobusie, przejść jedną misję. Przyznam, że jakby Sony zdecydowało się znów na konsolę przenośną, oj, to byłbym pełen nadziei, żeby właśnie na nią powstały też i kolejne patapony. I co żeś zrobiła, Princess? Możemy w końcu zakopać nie tyle topór wojenny, co jakieś przedmioty, jak rozumiem, i dorobić się nowych towarzyszy. A nie, to jest jeszcze rozwój. No dobrze. Co byśmy chcieli zrobić? Level up, tak. W którą stronę? Załóżmy tu.
I rozumiem, to rozwija się jeszcze dalej. To musielibyśmy znaleźć. A tutaj potrzebujemy Kuneri Fang, którego nie mamy. W dół rozumiem, że też nam brakuje tego, więc wracamy. No dobrze, ale widzę, że dochodzą nam koniki, których no być może jeszcze zatrudnić nie możemy w naszej tutaj zabawie.
Papaya.
Dobrze, papaja, kokonat. Tutaj widzę, doszła nam masa różnych ciekawych rzeczy. I kolejna misja. O, tu można też podejrzeć właśnie ta pogoda, co wspomniałem. Jeżeli nam bardzo by zależało, żeby zobaczyć burzę, no to warto wybrać taką mapę, gdzie ta burza się znajduje. Kolejna misja, ale myślę, że już tam dalej iść nie będziemy. Mam nadzieję, że tę podstawową mechanikę udało się pokazać, chociaż oczywiście, tak jak widać, drzewko rozwoju przepotężne. Później jeszcze dochodzą nie tylko bohaterowie, ale też inne nowe jednostki, które mają nowe umiejętności i ta gra naprawdę fajnie się rozwija, zarówno wizualnie, jak i dźwiękowo, no bo trzeba jeszcze tam w bębenek się bardziej nauczyć bić, ale przy okazji możemy zobaczyć też, jak daleka czeka nas podróż, jakie biomy będziemy tutaj mijać, bo również to, co w tle nam się co chwilę zmienia, więc myślę, że tytuł naprawdę fajny, bardzo ładnie zremasterowany, wiadomo, no gdzieś te wideo to jest chyba jedyna rzecz, której można się przyczepić, no i może fajnie by było, jakby ten język polski doszedł, no ale to jest też zrozumiałe, patrząc na to, że wiele innych języków, które aktualnie Sony obsługuje w tytułach ekskluzywnych, no tutaj też nie ma, no to ten brak polskiego niestety nie dziwi, ale znów no nie jest taki skomplikowany tutaj język, żeby nie rozumieć, co się dzieje, a nawet jak się nie rozumie, co się dzieje, no to bardziej chodzi o tę muzykę i historię można sobie dopowiedzieć, bo obraz pokazuje też całkiem sporo. No dobrze, w tym miejscu kończymy naszą przygodę z drugą odsłoną Pataponów. 62 zł bodajże w PS Store na ten moment, na dzień premiery. Myślę, że cena w sam raz jak na taką przygodę, chociaż no też trzeba mieć na uwadze, że jest to gra przenośna, stworzona na szybkie partyjki, więc z jednej strony to jest fajne, bo można usiąść przy telewizorze na 15-20 minut i zrobić spore postępy. Z drugiej, no właśnie, czy przy tym telewizorze to zawsze będzie przynosiło taką radość jak gry stworzone typowo pod niego? No to już pytanie do każdego z osobna, kto byłby zainteresowany zakupem. Mimo wszystko myślę, że warto. A tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej hej!